Na początku Myrtanę zamieszkiwali koczownicy, a ich przywódcą był wieczny wędrowiec. Wieczny wędrowiec wraz ze swoim ludem podróżowali po całej krainie, aż pewnego dnia Innos zwrócił się do niego. Kazał mu porzucić drogę wędrówki i stworzyć kult ognia. Innos wręczył mu berło Varantu i nauczył go swojej magii, aby on mógł powstrzymać Beliara. I w ten sposób lud koczowników podzielił się na dwie części, na tych, co podążyli za Innosem i na tych, co kontynuowali swoją wędrówkę. Słudzy Innosa wybudowali wspaniałe świątynie i stali się ludem Varantu, a berło było symbolem ich władzy. Innos przemówił do wyznawców, by wybudowali dla niego portal, aby mógł rządzić w tej części świata przez całą wieczność. Lecz kiedy Beliar zobaczył, co robili słudzy Innosa, uniósł się gniewem i zesłał na ziemię bestię pełną starożytnej mocy, a wraz z nią przybyły inne potężne istoty. Lecz szybko nadszedł ich kres. Adanos zesłał powódź, a ta zmyła istoty z powierzchni ziemi. Kiedy wieczny wędrowiec zobaczył, co się dzieje, sprowadził do świątyni pięć boskich artefaktów i lud Varantu zginął, a kostur i berło pogrążyły się w wodzie. Adanos rzekł do swoich braci.
Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
Ale człowiek i bestia nie zaprzestali wojny na ziemi Adanosa i płonął w nich gniew ich bogów. Człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara. Adanos zobaczył, że prysła równowaga między ładem a chaosem, więc zaklął Innosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc. Ale w obawie o to, że pewnego dnia bestia powróci, poprosił Innosa, by ten zostawił tylko część swojej mocy, aby pewnego dnia przywrócić ją człowiekowi. Innos w swojej mądrości tak uczynił.